Siemanko, tu Andrew, a dziś dziesięć ciekawostek z różnych dziedzin świata, lecz w nieco innym wydaniu. Zapraszam. Jakiś czas temu przyjrzeliśmy się zarobkom Roberta Lewandowskiego, a dziś czas na Kylian'a Mbappé. Okazuje się bowiem, że francuski zawodnik, a zarazem gracz Paris Saint-Germain ma zarabiać dziewięćdziesiąt trzy miliony euro rocznie. Jest to ponad czterysta dwadzieścia milionów złotych, a to oznacza, że dwudziestotrzyletni piłkarz będzie zarabiał prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych na godzinę. Czy zastanawialiście się, jakie miasta są aktualnie najludniejsze na całym świecie? Trzy pierwsze miejsca w zestawieniu największych miast świata zajmują numer jeden japońskie Tokio z trzydziestoma siedmioma milionami mieszkańców. Numer dwa indyjskie Delhi z trzydziestoma dwoma milionami mieszkańców. Oraz numer trzy chiński Szanghaj z dwudziestoma ośmioma milionami mieszkańców. Dla porównania w Polsce jest około trzydzieści siedem milionów ludzi, a najludniejszym miastem w naszym kraju jest Warszawa, która liczy jeden przecinek siedem miliona mieszkańców. Alfabet Braille'a to alfabet umożliwiający zapisywanie oraz odczytywanie tekstów osobom niewidomym. Jeśli chcielibyśmy sobie wyobrazić, jak będzie wyglądała ta sama książka w normalnym druku, a w druku w alfabecie Braille'a, to prostym przykładem będzie seria książek o Harrym Potterze, która składa się aktualnie z siedmiu tomów. Natomiast ta sama seria w języku Braille'a to aż trzydzieści sześć ksiąg. A teraz zadajmy sobie pytanie, dlaczego tak właściwie niebo jest niebieskie? A to dlatego, że zawarte w atmosferze ziemskiej gazy, cząsteczki i kropelki wody rozpraszają światło słoneczne, a niebieskie światło jest mocniej rozpraszane niż inne kolory. I właśnie dlatego najczęściej niebo jest niebieskie. Niegdyś planeta, dzisiaj znana jako planeta karłowata. Mowa tutaj o Plutonie, czyli ciało niebieskie niegdyś uznawane za planetę. W rzeczywistości jest mniejszy niż U S A. Według najlepszych obecnych szacunków Pluton ma niewiele ponad dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt kilometrów szerokości, czyli mniej niż połowę szerokości Stanów Zjednoczonych.
Kolejna ciekawostka jest raczej dla fanów długich spacerów, ponieważ najdłuższa możliwa droga, którą można odbyć pieszo, ma około dwadzieścia dwa tysiące kilometrów długości. Podróż trwałaby około cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć godzin, co daje nam prawie sto osiemdziesiąt dwa dni chodzenia bez przerwy. Jest to droga prowadząca do Magadanu z Kapsztadu. Dodatkową ciekawostką jest fakt, że na trasie przekroczylibyśmy siedemnaście krajów i zahaczylibyśmy o wszystkie cztery pory roku. Czy wiecie, że koniki morskie to najwolniejsze ryby na świecie? Te malutkie stworzonka poruszają się z prędkością szesnastu metrów na godzinę. Z kolei najszybszą rybą świata, mogącą pływać do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, jest morlin czarny, występujący w tropikalnych rejonach Oceanu Indyjskiego oraz Spokojnego. Mówi się, że na starość człowiek głupieje, a jak się okazuje, ma to swoje wytłumaczenie. Po przekroczeniu trzydziestego roku życia człowiek zaczyna tracić około siedmiu tysięcy komórek mózgowych dziennie. Ale na szczęście mamy ich około tryliona, a więc tracąc je w tempie siedmiu tysięcy dziennie do zera doszlibyśmy po tylu latach. Spójrzmy teraz na Układ Słoneczny, a konkretniej na planetę Wenus, która jako jedyna planeta w Układzie Słonecznym obraca się wstecznie do kierunku Słońca. Ponadto jej obrót wokół własnej osi zachodzący w ciągu dwustu czterdziestu trzech dni trwa dłużej niż obrót wokół Słońca, czyli dwustu dwudziestu pięciu dni. Oznacza to, że na tej planecie jeden dzień jest dłuższy niż jeden rok. Najszybszym owadem na świecie jest końska mucha, która osiąga prędkość stu czterdziestu kilometrów na godzinę. A kolejnym owadem wartym uwagi jest chrząszcz tygrysi, który porusza się z prędkością stu dwudziestu długości własnego ciała na sekundę. To tak jakby człowiek biegł osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ciekawostką jest fakt, że trzyszcz podczas biegu nic nie widzi, dlatego co jakiś czas musi się on zatrzymywać, żeby zobaczyć, w jakim miejscu aktualnie się znajduje.